Cześć, witajcie. Ym, Chciałbym Wam opowiedzieć yy, o grywalnej farmie, jaką sobie zbudowałem. Ym, Myślę, że jest tu dużo ciekawych yy, rozwiązań dla ludzi, którzy chcą mieć grywalną farmę. Yy, To, to, czyli taką farmę, na której logujecie się, zbieracie resursy i chowacie resursy. Więc tak, na początek może zacznijmy tym razem od Lorda. Tutaj nie inwestowałem w żadne sztaby, w żadne takie rzeczy na razie, więc posiadam podstawowy y, ekwipunek do zbierania, do z-, który no, moim zdaniem jest bardzo ważny, najważniejszy chyba na farmie. <clears throat> Jak widzicie, tutaj y, podnosi nam większość, y, wielkość handlu, prędkości budowy, gromadzenia surowców i tak dalej. No, według mnie bardzo istotne rzeczy. To jest no, must have po prostu na farmie. E, talenty. <clears throat> Talenty, jakie Was interesują, to tylko i wyłącznie jest ekonomia, która się prezentuje w ten sposób. Tylko i wyłącznie to rozwijacie. E, mimo tego, że jest to farma, ale jest to farma grywalna, więc musicie również e, robić tutaj sobie na niej <clears throat> labirynt. I tak jak tutaj widzicie, robicie to sobie o, szybką walką. I wpada nam tutaj jakieś drewno, jakieś duperele. Jak wykorzystamy całość już, mamy tutaj nasze żetony. Wchodzimy i tak jak mówiłem, surowce. I teraz zobaczcie to, co mówiłem wcześniej. Macie dwieście żelaza razy trzynaście i trzydzieści takich paczek. Czyli zakupujemy sobie całość, trzydzieści paczek za sto osiemdziesiąt monet i wychodzi, że kupiliśmy trzysta dziewięćdziesiąt żelaza razy dwieście. Także no, polecam, polecam na farmie taką rzecz robić. <clears throat> Magiczna wieża, tak jak mówiłem, tutaj sobie odkładam to, żeby móc kupować surowce. Nie kupuję na razie jedzenia i drewna, bo tego mam dość sporo. Muszę odblokować dalszą część wieży, żeby móc kupować srebro i, i złom. W misjach, no z misji tutaj jest bardzo ciężko. Jedyne, co tutaj mogę polecić, żeby kupować, to stal i tą stal wysyłać na swoje main konto. Kram Alchemika. Tutaj jedyne, co tak naprawdę na razie wykorzystywałem, to tak jak mówiłem wcześniej, te kupno tych bohaterów. Już Wam pokazuję tych moich bohaterów. Tutaj.
Bohaterowie na razie prezentują się w ten sposób. Tutaj, tak jak mówiłem, koszty utrzymania oddziału zmniejszam. Tutaj mamy produkcję żywności powiększoną i produkcję żelaza o dwadzieścia siedem. Jest to na razie według mnie dużo. Cały czas staram się to rozwijać, nie wkładając, że tak powiem, kasy w pakiety bohaterów i inne rzeczy. Warto jest zainwestować w farmie w szczęśliwy strzał, dlatego żeby móc wysyłać sobie te surowce na, na swoje konto. Tak jak widzicie, ja tutaj też przesyłałem sobie na moje konto emblematy. To jest to. Wysyłacie to poprzez wejście w posterunek handlowy i giełda towarowa. Wyświetlą Wam się tutaj postaci i tutaj znajdujecie swoje konto, klikacie i możecie przesyłać sobie surowce na main konto, prawda? Jest to bardzo pomocne na main koncie. Opłaca się to robić, bardzo się opłaca. Teraz może jeszcze ustawienie smoka. Przede wszystkim powiedzmy sobie szczerze, że smok, którego tutaj budujecie, robicie go na złoty, czyli przełączacie go całkowicie na prawo, dlatego że zwiększa Wam tutaj prędkość gromadzenia wszystkich zasobów o dwadzieścia na mapie królestwa. To jest istotne. Nie interesują Was w ogóle te punkty, które są tutaj. Tylko i wyłącznie wydajecie je w wielkość marszu, żeby zwiększyć maksymalnie swój marsz, a resztę punktów przydzielacie wszystko w, w obronę. I teraz tak, na zbiórce, jak widzicie, mam tutaj bardzo wy-, wys-, wysokie levele wbite, tylko dlatego, żeby ten smok zbierał więcej, pomieścił więcej, zbierał szybciej i tak dalej. Także w smoku tylko i wyłącznie ta prawa strona i tak samo jest z ulepszaniem umiejętności. Zależy Wam tylko i wyłącznie tutaj na obronie, na niczym innym Wam, nic innego Was tutaj nie interesuje. To jest to. Teraz tak, bo powiecie, no dobra, ale jak zrobiłeś, że masz tyle tutaj jedzenia i <clears throat> innych zasobów? No więc tak, e, przede wszystkim, em, wchodzicie sobie tutaj w fortecę i macie statystyki miejskie. Wchodzicie sobie i patrzycie, całkowite koszty, czyli to, co przejada wasza armia jedzenia, to jest dwadzieścia trzy tysiące na godzinę. A to, co pozyskuje wszystkiego razem, macie tutaj czterdzieści siedem tysięcy. Czyli na godzinę mam dwadzieścia tysięcy jedzenia na czysto. Teraz tak. Na tej farmie jest